Cześć, z tej strony Jakub Krzyżański, zapraszam Was na kolejny odcinek mojej serii pod tytułem Kultowe polskie płyty. A dzisiaj zaprezentuję Wam płytę zespołu Bajm pod tytułem Biała Armia. Jest to jeden z największych klasyków tego zespołu. To jest według mnie chyba ich najlepsza płyta, chociaż oni wydali mnóstwo dobrych płyt. I zespół Bajm to jest naprawdę fenomen na naszej krajowej scenie muzycznej, ponieważ utrzymują się na topie od ponad 40 lat i cały czas mają przeboje. I też Beata Kozidrak pozostaje w nieustająco znakomitej formie wokalnej. Wystarczy pójść na jej koncert. Mam nadzieję, że już wkrótce koncerty do nas wrócą i będziecie mogli się przekonać na żywo, jak ona super śpiewa. No i też repertuar zespołu Bajm jest bardzo lubiany, powszechnie lubiany. I ja nigdy nie wchodzę w takie tematy plotkarskie, nie komentuję na przykład tego, co piszą tabloidy, ale akurat w tym przypadku muszę zrobić wyjątek, ponieważ zauważyłem, że w przypadku Bajmu i Beaty Kozidrak bardzo często zagląda się Beacie do portfela. Ile to ona nie zarabia, jak dużo bierze za koncert, że ma posiadłość tu, tam, Bajm ma nawet swój samolot, że jak to można mieć swój samolot. No i słuchajcie, przecież ona te wszystkie przeboje napisała sama. Jest autorką tekstów, czasami kompozytorką. No i wystarczy wziąć pierwszą lepszą osobę z obojętnie jakiego zakątku Polski i spytać ją, poprosić, żeby wymieniła przynajmniej 3 piosenki Bajmu. No to co mi panie dasz? Biała Armia, nie ma wody na pustyni, szklanka wody, patrzcie, to już 4, ta sama chwila, myśli i słowa, no naprawdę tego jest mnóstwo, wszyscy to znają, to często leci w radiu. I tak jak mówię, no Beata napisała te wszystkie piosenki, ma z tego tantiemy i oczywiste jest, że dużo zarabia, ale cytując klasyka, te pieniądze jej się po prostu należą, <laughs> tak? Więc może już zostawmy ten temat, skupmy się na samej muzyce. A akurat na płycie Biała Armia ta muzyka jest znakomita. W momencie wydania tej płyty, ona się ukazała w 1990 roku, Bajm istniał na scenie już od ponad 10 lat i co jakiś czas zmieniał skład osobowy. I te nowe osoby wprowadzały nowe brzmienia, dzięki temu zespół się rozwijał i takimi dwiema ważnymi osobami w składzie na tej płycie był Adam Abramek na gitarze basowej i Paweł Sot na instrumentach klawiszowych, no i też w chórkach. To ci panowie przede wszystkim odmienili brzmienie zespołu.
I akurat Biała Armia to jest płyta bardzo taka zainspirowana amerykańską muzyką rockową, rockiem stadionowym, tak się wtedy na to mówiło, czyli utworami potężnymi, takimi hymnami, które mogły być wspólnie odśpiewywane przez fanów na wielkich koncertach na stadionach. No i chociażby przykład tytułowego przeboju, czyli Białej Armii, no to pokazuje, że to jakby zostało osiągnięte, że to jest taki hymn, swoją drogą to był hymn fanklubu Bajmu, ale też znajdziemy tutaj mnóstwo innych ciekawych piosenek. W przygotowaniu tego odcinka bardzo pomogła mi książka Ewy Tutki Płynie w nas gorąca krew. Jest to bardzo takie solidnie opracowane w zasadzie kalendarium Bajmu, bo tutaj mamy rok po roku opisane wszystkie osiągnięcia zespołu i z tej książki można się dowiedzieć mnóstwo ciekawostek, między innymi właśnie o Białej Armii. Jest w niej także mnóstwo archiwalnych zdjęć albo dokumentów, więc jest to bardzo solidnie przygotowana pozycja. No i też z tej książki właśnie dowiemy się o kulisach pracy nad płytą Biała Armia. Warto też wspomnieć tutaj o realizatorze dźwięku Rafale Paczkowskim. On też był odpowiedzialny za to brzmienie. Chociaż Rafał Paczkowski akurat bardziej się specjalizował w muzyce popowej. On między innymi był odpowiedzialny za album Anny Jurksztowicz Dziękuję, nie tańczę. On też zrobił dla Edyty Bartosiewicz jej pierwszą płytę Love. I to były klimaty bardzo takie balladowe, bardzo takie klawiszowe. A tutaj jednak mamy do czynienia z rockiem i Rafał Paczkowski, mimo że to nie było takie jego pole muzyczne, to też wywiązał się ze swojego zadania znakomicie. Biała Armia to jest takie 100% Bajmu w Bajmie, czyli mamy tutaj chwytliwe numery, rockowe numery, mamy też ballady, mamy świetne teksty, no i ten wokal Beaty Kozidrak, który tutaj pokazuje swoją moc. Na tych piosenkach naprawdę ona błyszczy jako wokalistka, dlatego ta płyta jest taka udana. No to przejdźmy może do najważniejszych pozycji. Już pierwszy utwór, U stóp szklanych gór. Swoją drogą jest on tutaj w wersji polskiej i w wersji angielskiej, Born to Slide. To jest przykład utworu, który właśnie idealnie pokazuje możliwości wokalne Beaty Kozidrak. On swoją drogą świetnie się też rozwija, bo na początku mamy taki wolny wstęp, delikatny, a następnie w całość nas prowadzi do takiego finału i ten moment
Jeśli jesteś gdzieś tam,
to jest właśnie ten moment, kiedy ja mam największe ciary. I tutaj już Beata pokazuje swojego powera. Posłuchajcie reszty tej piosenki.
przyjdź jak burza przez próg.
I nie pukaj do drzwi. Wiem, że jesteś już tu. Z swych szklanych gór, aby wspinać się, wspinać i opadać w dół może. Właśnie tego chcę od ciebie, Bóg.
Równie ciekawa piosenka to numer 2, czyli Miłość i ja. I to też jest utwór o ciekawej konstrukcji, ponieważ nie mamy tutaj takiego prostego schematu zwrotka, refren, zwrotka, refren. Tutaj w zasadzie mamy na początku kilka zwrotek, które nas prowadzą do jednego refrenu, który jest takim finałem. I być może gdy się słucha tej piosenki w radiu, to nie zwraca się uwagi na jej ciekawą budowę, a jednak jest to nietypowe, ale to nie razi. Mimo wszystko ta piosenka stała się ogromnym przebojem i jest to jedna z najbardziej lubianych ballad zespołu Bajm. Ja też ją bardzo lubię. No i Beata najpiękniej śpiewa o miłości, dlatego to są teksty, które wychodzą jej najlepiej i w tych tekstach najlepiej się czuje.
Miłość, czy ty wiesz, co znaczy mieć w sercu jej blask? Nigdy nie zrozumiesz tego, nie spotkasz jej sam. Miłość, czy ty wiesz, co znaczy mieć w sercu jej blask? Nigdy nie zrozumiesz tego, nie spotkasz jej sam. Miłość.
Kolejnym utworem wartym uwagi jest piosenka, która kończy stronę A. Mam tutaj na myśli piosenkę pod tytułem Żywe cienie. Jest to przykład bardzo ciekawego tekstu. Swoją drogą dopiero książka Bajmu naprowadziła mnie na poprawną interpretację tego tekstu. To piosenka o tym, że w okresie przełomu 1989 roku spotykaliśmy bardzo dużo takich żywych cieni, czyli ludzi, którzy przeszkadzali rodzącej się demokracji. Z perspektywy czasu widać, że piosenka jest ciągle aktualna, że żywe cienie wciąż krążą wokół nas. Przyznaję, że jestem zaskoczony. Naprawdę nie sądziłem, że można tak odbierać tę piosenkę. A zwłaszcza dziwi mnie to, bo Beata w którymś momencie śpiewa „Pewnie jestem żywym cieniem”, czyli co, ona też przeszkadza tej rodzącej się demokracji? No ale skoro już autorka sama powiedziała, co miała na myśli, to ja się z tym nie będę spierać. W każdym razie jest to bardzo fajna ballada, piękna piosenka i tutaj też słychać taką amerykańskość tej piosenki. Nie wiem, jak to nazwać, ale posłuchajcie sami. No, mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Ma bardzo fajny klimat.
Nie wiem, nie wiem, Skąd się biorą żywe cienie z lekkim sercem i sumieniem? Nie wiem, nie wiem. Skąd się biorą żywe cienie z lekkim sercem i sumieniem?
No i przechodzimy do utworu najważniejszego, czyli do tytułowej Białej Armii. Tak jak wspominałem, jest to utwór, który stał się hymnem fanklubu Bajmu, który to fanklub też nazywa się Biała Armia. Jest to piosenka, która do dziś jest największym przebojem zespołu Bajm. Bardzo często leci w radiu. I też mam wrażenie, że wszyscy ją lubią. Jeszcze się nie spotkałem z osobą, którą by drażniła Biała Armia. I też spotykam się z wieloma takimi ciekawymi opowieściami, ponieważ ludzie, nie mając tekstu przed sobą, bardzo często słyszą dziwne rzeczy i już też się nasłuchałem, że tam padało: jesteś zerem, białym żołnierzem, jesteś serem. No nie, to może ja to wyjaśnię raz, a dobrze, tam jest jesteś sterem, białym żołnierzem, także o tym jest ta piosenka. I też, skoro już mowa o tekście, to w książce, którą wam przed chwilą pokazywałem, pojawiła się bardzo fajna ciekawostka. Otóż Bajm zaczął grać ten utwór na koncertach za granicą w momencie, kiedy tekst nie został jeszcze skończony. Tak na próbę, po prostu wiedzieli, że zagraniczna publiczność i tak nie rozumie tego tekstu i to był taki test dla tej piosenki. I ja doszukałem się tej pierwszej wersji. To było jakieś fatalnej jakości nagranie koncertowe. Ono zaczynało się zupełnie inaczej, miało trochę inną linię melodyczną. Zaczynało się to tak: nasza armia jest silna jak prawdziwy mężczyzna. No i dalej nie rozumiałem, bo albo było słabe nagranie, albo dalej to po prostu już było zaśpiewane w tak zwanym języku flamandzkim, czyli po prostu byle jakim, byleby tylko jakoś zaśpiewać. W każdym razie ciekawa historia, fajna ciekawostka. I to też pokazuje, jak interesujące mogą być prace w zespole nad daną piosenką. Jak to jest właśnie być w takim zespole i pracować nad utworem. To musi być naprawdę fascynujący proces. A teraz posłuchajcie Białej Armii.
Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to stan. Jesteś sterem, białym żołnierzem, nosisz spodnie, więc walcz. Jesteś żaglem, szalonym wiatrem, twoja siła to
Kolejną piosenką, którą mogę Wam zarekomendować z tej płyty, jest Żegnaj smutku. Jest to utwór faktycznie smutny, można nawet powiedzieć, że smętny, ale wprowadza fajny klimat i tutaj akurat w tej piosence bardzo mi się podoba gra saksofonu. Jest to piosenka właśnie, która daje nam pewien oddech, gdy słuchamy tych wszystkich takich mocnych, ostro brzmiących, dobrze wyprodukowanych numerów. Tutaj mamy łagodność, tutaj jest troszkę skromniej, ale no też to utwór, który bardzo się wpasował w ten album.
Jesteś wodą, więc płyń. Jesteś snem, więc gin. Łączy nas tak niewiele już spraw.
Tak jak wspominałem, Biała Armia to był bardzo duży sukces Bajmu i to też warto podkreślić, że był to sukces w czasach nieoczywistych. Płyta ukazała się w 1990 roku, czyli mamy właśnie już rodzącą się demokrację, ale jednocześnie ogromny chaos panujący na rynku. Zwróćcie uwagę, że Longplay został wydany przez państwową firmę Polskie Nagrania i mimo że ta płyta była bardzo trudno dostępna i edycja kompaktowa ukazała się rok później, już wydana przez inną prywatną firmę, to jednak mimo wszystko okazała się ogromnym sukcesem i mimo że wtedy w radiu niechętnie puszczano polską muzykę, no bo wszyscy się otwierali na zachód i bardzo często wydawanie płyt przez krajowych artystów w tym okresie transformacji było ryzykowne. No nie wszystkie płyty okazały się sukcesem, ale akurat Bajmowi się udało i to też warto docenić i warto to podkreślić w opowieści o tej płycie. Także jeszcze raz gorąco Wam polecam Białą Armię. Polecam Wam w ogóle muzykę zespołu Bajm, jest świetna i sprawdzi się w każdej okazji. I polecam Wam także mój kanał, bo już niebawem wracam z kolejnymi odcinkami. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to koniecznie zostawcie komentarz. Możecie też dołączyć do grona subskrybentów mojego kanału. Zachęcam Was do tego i dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się. Do usłyszenia niebawem.